Witam, Adam Kopeć z portalu Excel i Adam, porada 83. Jak stworzyć dwie listy, gdzie wartości z drugiej będą dopasowywane do tego, co wybierzemy na pierwszej. Czyli tu jak przykładowo wybierzemy sobie grupę owoców, to żeby z drugiej listy można było wybierać tylko owoce, a jeśli tutaj przykładowo warzywa, to z drugiej właśnie były możliwe do wyboru tylko warzywa. Zacznijmy od zbudowania sobie pierwszej listy. To jest bardzo proste. Chcemy, żeby ten zakres nagłówków był nazwany po prostu jako grupa, czyli wystarczy w pole nazwy wpisać grupa, zatwierdzić enterem i teraz można już zobaczyć, że jest nazwa grupa, która odpowiada właśnie dokładnie temu zakresowi. I teraz wystarczy tylko w tym miejscu dodać sobie sprawdzenie poprawności danych. To jest na karcie danych, ikona poprawności danych i tu wystarczy sobie wybrać z dozwolonych wartości listę i wpisać źródło jako właśnie odwołanie do tej nazwy. To najprościej zrobić sobie naciskając klawisz F3, wtedy będziesz miał listę wszystkich nazw. OK, zatwierdzić wynik i już możemy wybierać odwołania z tej listy. Teraz trudniejsza część. Chcemy, żeby właśnie w zależności od tego, jaką grupę wybierzemy na pierwszej liście, druga odpowiednio się dopasowywała. Żeby to zrobić, potrzebujemy te wszystkie tutaj zakresy ponazywać. Ponieważ są one innych rozmiarów, potrzeba je zaznaczyć, przytrzymując klawisz Ctrl i zaznaczając kolejne obszary. Dzięki temu mamy trzy różne obszary zaznaczone i teraz wystarczy, że naciśniesz Ctrl Shift F3, żeby utworzyć nazwę z zaznaczenia. Dzięki temu teraz mamy już w sumie cztery nazwy i one odpowiednio tu są dopasowane do naszych obszarów. Zostaje właśnie teraz część odwołania. Potrzebujemy się odwołać, też znowu tutaj dochodzimy do poprawności danych, tylko tutaj już skrótami klawiszowymi Alt, U, R, R. Tab, przejść, listę znowu chcemy stworzyć. Teraz chcemy odwoływać się, żeby była wykorzystywana ta nazwa z tego pola E2 reprezentującego grupę produktów. Ale nie wystarczy wstawić samej wartości, bo to Excel właśnie zorientuje się, że po prostu będzie wybierał tylko tą wartość, która tu jest przypisana. Trzeba odpowiednio zmodyfikować źródło dodając funkcję adresy pośrednie. Dzięki temu Excel będzie się odwoływał do konkretnej nazwy, ponieważ to, co jest w komórce E2, jest tekstem, funkcja adresy pośrednie zinterpretuje odpowiednio jako nazwany zakres. Teraz wystarczy tylko zatwierdzić wynik i z listy rozwijanej możemy już wybierać odpowiednio owoce. Jeśli tutaj zmienimy na warzywa, to będą warzywa. Jeśli zmienimy sobie na sery, to będą sery. Takimi szybkimi krokami można stworzyć sobie listę, która jest zależna od wybranego elementu na drugiej liście. Zachęcam Cię do subskrypcji kanału po więcej porad i informacji na temat Excela.